Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. No powinno być właściwie o piłkarzach naszych, no ale szkoda czasu o tej sromocie. Być może się Państwo dziwią, skąd dzisiaj taka marynara i te rzeczy. Odświętnie jest niedzielnie. A propos niedzieli i wyjątkowości tego dnia kojarzy mi się sprzed pół wieku taka opowieść, kiedy do jednego z barów krakowskich przyszli panowie inżynierowie na obiadek i do żurku bułeczki, ale bułeczki takie, że takie o. No więc pytanie do kelnera, przepraszam pana bardzo, dlaczego te bułeczki takie czerstwe? Na co kelner z przywieszonym tu interesikiem mówi, ciulu, niedziela. No więc jest niedziela i dzisiaj będzie zupełnie odczapowo, czyli będzie pięknie. Te piosenki, znaczy ten tekst śpiewała i pani Banaszak, i pan Bajor z inną muzyką. Co muzykę wymyśliłem, bo tak poczułem tę piosenkę. Wiersz Jonasza Kofty. Fajny na niedzielę. Żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć i zjawiła się miłość, trzeba marzyć. Zamiast dmuchać na zimne, na gorącym się sparzyć, z deszczu pobiec pod rynnę, trzeba marzyć. Gdy spadają jak liście kartki dat z kalendarzy, kiedy szaro i mgliście, trzeba marzyć. W chłodnej, pustej godzinie na swój los się odważyć, nim twe szczęście cię minie. Trzeba marzyć. W rytmie wietrznej tęsknoty wraca fala do plaży. Ty pamiętaj wciąż o tym, trzeba marzyć.
Żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć i zjawiła się miłość. Trzeba marzyć. Pięknie było, prawdaż, nieprawdaż? Zdolny facet ten Kofta, naprawdę. To była postać. 17 listopada, niedziela, jak wspomniałem na początku, imieniny obchodzą Grzegorz, Hugo i Salomea, a także Alfeusz, Arapella, Dionizy, Drogomir, Drogorac, Elżbieta, Floryn, Hugon, Jan, Jozafat, Roch, Sulibor, Wiktoria, Zacheusz i Zbysław. Najserdeczniejsze życzenia wszystkim Państwu solenizantom. Nietypowe święta, Światowy Dzień Ubogich, przypominam o patronacie, a co tam cyknę ten link na dole w komentarzu. Światowy Dzień, to był ubogich, no to już było. Dzień Studenta, Światowy Dzień Wcześniaka, Ogólnopolski Dzień Bez Długów, Dzień Czarnego Kmiota, nie kmiota, kota i Dzień Baklawy. Przysłowie na dziś: od świętej Salomei zima jest w nadziei. Cytat dnia: Maria Dąbrowska. Inteligencja jest tą przyprawą, która z najpospolitszych rzeczy robi cuda. Cuda będziemy mieli znowu w bąciku Kasi. Dzisiaj pan Andrzej Mandat. Ja nie mam doświadczeń w tej sprawie. Może państwo mają, to powiedzcie, czy coś takiego występuje. Kaczka po sroce. Do widzenia. Do zobaczenia. Do jutra.